Kuchenka Samsung do zabudowy. Piekarnik w sumie. Przekręcamy termostat. Nie, włączymy ją najpierw. Jak to się w ogóle włącza? A, to można schować. Zero. Podświetlenie. Tu jakieś grzałeczki. O właśnie. Przekręcamy na temperaturę i mamy kreski. Jeszcze raz. I koniec. I się rozłącza. Na niższej temperaturze działa, jak przekręcimy za daleko, się rozłącza. Ile tu mamy stopni? dwieście. I przy dwustu pięćdziesięciu rozłącza się kreski, koniec. Co to może być za przyczyna? Spróbuję to roz-, rozebrać. Najpierw to wyłączę z prądu. Nigdy nie robiłem takich piekarników. Takich dużych. Zobaczymy. Jeden wkręcik. Drugi. Już wszystko? No, coś się będzie otwierać. Jakaś bla. Uuu. Co my tu mamy? No jest płytka jakiegoś programatora, dosyć skomplikowana, widzę. Tu mamy przełącznik funkcji, silnik, nadmuch, żaróweczkę. W sumie to nic nie ma aż tak zaawansowanego technologicznie, poza tym programatorem. Spróbuję go odkręcić, o ile się da go w ogóle wyjąć. Cały, czy jak to jest, nie wiem. Nie wiem, czy to coś tu się w ogóle rusza? Coś niby tam się zaczęło poruszać. Na razie mamy sześć śrubeczek, cztery długie i dwie krótkie. Krótkie były tu od czoła. Proszę bardzo, jak pięknie to odeszło. Aż miło popatrzeć. Jak to dalej rozłączyć? No tu jest jakaś wtyczka jedna. Dobra. Tu jeszcze jest jakiś gruby przewód. No i ta duża wtyczka.
No, oto. No i tutaj taka z boku jakaś brązowa malutka. Do brązowego z niebieską koszulką idzie. Wyszło? Wyszło. No mam uwolniony programator. Bardzo ładnie. Firma Samsung przysłała mi tutaj taki ładny kartonik. Zobaczymy, co w nim jest. Jakiś żel. Żel mnie nie interesuje. Taki piękny programator. Nówka. Płytka, widzę, jest nieodłamana. No ładnie to wygląda. Zatem trzeba to będzie wymienić. Zobaczymy, czy to będzie działać. Tu jakieś naplątane przewody takie od tego potencjometra. Ciekawe, jak to jest zamontowana tutaj gałka. Czy tu będą jakieś problemy z tym, żeby to rozebrać, czy nie? Chyba śrubokręt P H dwa jest wszędzie. Tak mi się wydaje. Trzy śruby. Raz. Ale tu nie ma wyświetlacza. Wyświetlacz jest na jakimś innym module. Sporo tu, sporo tu idzie tych przewodów do tej płytki. Jak na niby takie proste urządzenie. Dwa. Ciekawe, czy to rozwiąże problem. Inne pytanie jest, co na tej płytce jest zepsute ewentualnie. O, tak jest zbudowane. Dosyć, dosyć takie. No tu jest enkoderek, a tu? A tu nie jest. Czy to w ogóle jest to samo? Śmiejszy ten potencjometr jest. A nie, tu jeszcze coś jest nadbudowane na nim. Ale zobaczymy, o co tam chodzi. Na pewno to trzeba odłamać. Ile to, czy to jest na pewno ta sama płytka? Dobrze, trzeba się przyjrzeć. Wygląda na to samo.
No to tutaj to wiadomo, czerwony do czerwonego to też jest nie problem. Tutaj biała do pierwszego, druga jest mniejsza, ta trzecia jest wolna, ale to jest też inna wtyczka. No i tu jest jedna. I co, już ten moduł wyjdzie chyba. Raz, dwa, zatrzaski. Chociaż nie, tutaj za bardzo nie chce wyjść. Coś tam jeszcze go trzyma. Co tu jest z tej strony? Nic tu nie ma. Powinno wejść. Raz, dwa, trzy. Nie no, coś go tam ewidentnie trzyma. Śruby są wszystkie odkręcone. Co tam jest? Nic tam nie ma. A może jakieś złudzenie to było? Trudno powiedzieć. Dobra, próbuję to odłamać. O, jak się nawet nie poczułem, kiedy to odłamałem. Wejdzie to tam na te zatrzaski? Czy nie wejdzie? No weszło. Pierwsza wtyczka, druga, trzecia, no i ta duża. Czwarta. Trzy takie wkręty. Dosyć krótkie są to wkręty. Nie wiem, czy mają centymetr. Może mają? Chyba mają. Tempo zakończone, bo to w plastik się wkręca. No i dobra. Teraz jest pytanie, co z tym?
Nic tu nie widać uszkodzonego na pierwszy rzut oka. A, a co tu? Jak to się demontuje? A, to się tylko tak wysuwa. Myślałem, że tu coś bardziej skomplikowanego jest. O, bardzo prosta jest sprawa. No już się przestraszyłem, że jest inny potencjometr, bo taki wydawał się duży. Kurczę, zdjąłem, tak nie wiem teraz, jak to założyć. Chyba stąd to ma startować. No i dobra. A, jeszcze ten przewodzik trzeba założyć. W zasadzie to jest tak zrobione, że to się zepsuć nie powinno. A to jest aż dziwne, żeby tutaj się coś zepsuło z tym programatorem. No dobra, można iść robić próbę. Wszystko wygląda jak nowe. Jakiś przekaźnik duży chyba jest. Filtr.
Damy sygnał czasu z Laboratorium Czasu i Częstotliwości Głównego Urzędu Miar w Warszawie.
No, czas na montaż.
Początek ostatniego, wydłużonego sygnału oznacza punktualnie godzinę dwunastą.
Zobaczymy,
Po sygnale Kraków hejnał z wieży Mariackiej.
co to z tego wyjdzie tutaj. Jedna wtyczka tutaj, maleńka. Dobra, a gdzie ta? Ta była tutaj chyba gdzieś brązowy, do brązowego przypominam sobie. Śrubki zabiorę, żeby mi się nie rozsypały.
Ta duża wtyczka to chyba ma jakieś prowadzenie, czy nic? Nic nie ma. Ale czarny z czarnym się musi spotkać. Dobra. O. Ten przewodzik tutaj do tego przełącznika funkcji. Jakiś duży prąd musi tu płynąć, że go puścili poza tą kostką. Tak mi się wydaje. No dobrze, czy to już można sprawdzić? Chyba jeszcze nie. Jeszcze to trzeba skręcić. Są jakieś, widzę, dwie mniejsze śrubki, dwie większe. Że jak to jest przykręcone, to tutaj było gdzieś przykręcone. Jedna była tu, a druga gdzieś tu. Ciemno, nic nie widać, gdzie to ma być. No dobra, panel przedni przykręcony. Tu coś. Jedna śrubka, druga tu. No i co teraz? Czy to już wszystko? Chyba tak. Trzeba podłączyć, zobaczyć, co się będzie działo. No bo jak inaczej? Zegarek, dwunasta godzina. No i dobrze jest. Chyba dobrze. Nie wiem, co tu są za zakresy w ogóle. dwieście pięćdziesiąt stopni zostawiam. I grzeje.
Dokładnie nie znam, jak ten piekarnik w ogóle ma tu się obsługiwać. Tu mamy tak, na pierwszym zakresie mamy żarówkę. Później mamy jakiś obieg z dwieście pięćdziesiąt stopni cały czas ustawione. Tu mamy na przykład grzałka góra-dół. Od pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu. Później są jeszcze jakieś zakresy. jeden, dwa, trzy. Ale do czego to się tyczy? Próba. Włączam grzałkę góra-dół. Ustawiam temperaturę dwieście pięćdziesiąt stopni i piekarnik działa. Także wymiana modułu pomogła. Nie ma tutaj problemu. Nie wiadomo, dlaczego się to zepsuło. Pięknie ciepło się wydostaje. Będzie chodził piekarnik Samsung. I firma Samsung tutaj wsparła nas w moduły. Bardzo ładnie z ich strony. Dziękuję za uwagę z naprawy piekarnika. Takiej prostej, bo tu w sumie się nic nie naprawiało, tylko wymieniało moduł. Tak, jeszcze epilog. Zamknięcie tej górnej osłony. Nie ma nic nadzwyczajnego. Dwa wkręty z ostrymi czubkami, bo to do metalu. Nie, tępe, bo one nie mają metalu. Mają metal, ale nie, nie wkręcają się w nic szczególnego, bo tu jest otwór wywiercony, jeden większy, drugi mniejszy. I koniec. To tyle. Z naprawy.